Topinambur przez wielu uważany jest za chwast, który bardzo ciężko wyplenić z ogrodu, kiedy już raz tam zagości. Tymczasem to bardzo zdrowa i smaczna roślina, której bulwy mają wiele zastosowań kulinarnych. Sprawdź, dlaczego warto włączyć topinambur do swojej diety. Topinambur, to warto o nim wiedzieć. 1. Topinambur, co to za roślina? 2. Jak wygląda topinambur? 3. Topinambur, smak 4. Wartości odżywcze topinamburu 5. Właściwości słonecznika bulwiastego 6. Kupowanie i przechowywanie topinamburu 7. Topinambur, przepisy topinambur, co to za roślina? Topinambur nazywany jest również słonecznikiem bulwiastym, karczochem jerozolimskim lub ziemną gruszką. Pochodzi z Ameryki Północnej, gdzie uprawiany był przez Indian z plemienia Topinamboore, stąd jego nazwa. Do Europy przywędrował w XVII wieku i szybko przyjął się jako roślina uprawna. Warunki klimatyczne okazały się na tyle korzystne, że w tej chwili topinambur można spotkać praktycznie wszędzie, choć nie wszędzie jest pożądany. Podobnie jak słonecznik należy do rodziny astrowatych. Jak wygląda topinambur? Topinambur to roślina o kwiatach przypominających niewielkie słoneczniki. Ma żółte podłużne płatki oraz ciemniejszy środek. Dorasta nawet do 2 m wysokości. Porasta wiele nieużytków, szybko się rozkrzewiając i tworząc swego rodzaju słonecznikowe zagajniki. Pełni tym samym rolę ozdobną, jednak najważniejsze jest ukryte pod ziemią. Słonecznik bulwiasty tworzy system korzenny z charakterystycznymi bulwami. To one są najcenniejszą częścią rośliny. Zbiera się je jesienią, kiedy większość składników odżywczych przemieści się z górnych partii rośliny do korzeni. Poza nieużytkami topinambur rośnie w systemie uprawnym. Szczególnie cenione są dwie jego odmiany, o białych bulwach w kształcie maczugi oraz fioletowych, o nieregularnym kształcie. Topinambur, smak. Niektórzy porównują smak topinambur do smaku kasztanów wodnych. Niestety polskiemu czytelnikowi to porównanie niewiele powie, gdyż te drugie są praktycznie nieznane w naszej kuchni. Po ugotowaniu topinambur swoją kremową konsystencją przypomina nieco ziemniaki i można je nim zastępować.
Jednak w przeciwieństwie do ziemniaków, topinambur można również jadać na surowo. Wartości odżywcze topinamburu jadalne bulwy karczocha jerozolimskiego mają wiele zastosowań kulinarnych oraz prozdrowotnych. Składają się głównie z wody, 80%, której towarzyszy nieco białka, 3%, i ok 15% węglowodanów. W grupie tych ostatnich wyróżnia się zaś wielocukier, inulina. Ponadto bulwy topinamburu zawierają witaminę B1, żelazo, magnez, miedź i potas i są źródłem aminokwasów egzogennych, tryptofanu i treoniny. Właściwości słonecznika bulwiastego. Topinambur jest ceniony przede wszystkim za przeciwdziałanie otyłości i cukrzycy. Zawarta w nim inulina obniża poziom glukozy we krwi, a także wartość cholesterolu oraz trójglicerydów. Ponadto ma działanie prebiotyczne, obniża pH w jelitach oraz stymuluje układ odpornościowy. Ponadto badania wykazują, że bulwy oraz liście topinamburu mają potencjalne działanie antynowotworowe, szczególnie w wypadku raka sutka. Kupowanie i przechowywanie topinamburu. Bulwy topinamburu można kupić w większości supermarketów, zwłaszcza w okresie jesiennym. Przechowywać można je przez kilka dni w lodówce, najlepiej nieumyte. Topinambur można również zamrozić, wtedy bulwy dokładnie oczyszczamy i obieramy przed zamrożeniem. Można je również zblanszować. Topinambur, przepisy. Polecamy kilka przepisów na dania z dodatkiem słonecznika bulwiastego. Pieczony topinambur z pieczarkami. Przepis na sycący obiad domowy chleb z topinamburu z czarnuszką i masłem koperkowym, zupa krem z topinamburu. Przepis na zupę ze słonecznika bulwiastego, hummus z topinamburu, suflet z topinamburu z białym serem i orzechami.